7. Podchorąży Józef Okonicz punktualnie o oznaczonej godzinie stawił się na służbę w biurze Sztabu Generalnego Czerwonej Armii mieszczącym się w zamku, witany ciekawymi spojrzeniami kolegów, oficerów i urzędniczek, którym dobrze znane było jego pochodzenie. Przywitał się z nimi grzecznie, lecz zimno, obojętnie, po czym udał się do gabinetu szefa sztabu celem przedstawienia się i uzyskania odpowiedniego przydziału. Szef sztabu, generał Iwanow, człowiek już starszy, były porucznik armii carskiej w czasie Wielkiej Wojny Europejskiej, który przeszedłszy na służbę bolszewicką, wysługując im się gorliwie, doszedł do tak wysokiego stopnia, przyjął go nader uprzejmie i zaprosiwszy gestem do zajęcia miejsca przy biurku, rzekł: No, towarzysz Okonicz, wam przywykłym w Moskwie do innego porządku, a w szkole uczonym innego sposobu prowadzenia wojny, wiele rzeczy tu wyda się dziwnymi. Tu nie wojna się prowadzi, a czort wie co. Tu na nic są wszelkie strategie, obchodzenia, okrążania, pierwsze i drugie linie obronne i inne wymysły nowoczesnej sztuki wojennej. Tu jest wojna zupełnie innego rodzaju, partyzancka. Żadnej wielkiej bitwy według zasad naukowych z masami nieprzyjaciół, z przygotowaniem ogniem artyleryjskim, a ot po prostu ciągłe utarczki z bandami tych Polaków lotnymi, nieuchwytnymi, które nas napadają znienacka, szarpią, mordują, a potem znikają bez śladu. Ot przypomnieli sobie Polaczkowie dawne pańskie powstanie 1863 roku i pochowali się w lasach, tworząc lotne bandy. Tylko teraz jest ich bardzo dużo i mają chłopów za sobą. Walka to trudna i dużo ludzi pochłaniająca. Trzeba ją prowadzić od razu w wielu miejscach, a gdy w jednym rozbijesz ich, wnet wyrastają w drugim, jeszcze silniejsi i znów biją naszych. Ot czort chyba wymyślił tę wojnę, a nie człowiek. Z czartem też chyba prowadzi konszachty ten ich generał Okonicz. A czy to czasami nie krewniak wasz, towarzyszu? Zapytał naraz podstępnie. Nie znam go, odrzekł obojętnie, tak jak poprzednio Okonicz. Zresztą nie mam żadnej rodziny, a właściwie jedną wielką. To uciśniony proletariat całego świata, o którego wolność walczyć będę. No, ładna, rzekł generał Iwanow. Ale was tam w akademii takiej wojny nie uczono. Nie uczono, ale mam nadzieję, że nauczę się jej przy boku waszym, towarzyszu generale. Z pełnym kurtuazji ukłonem odrzekł Okonicz. Połechtało to mile generała, przychylniej też zaczął patrzeć na młodego podchorążego. Wyście Polak? Spytał nagle. Nie, odrzekł znów obojętnie. Jestem komunistą, a jako międzynarodowy nie uznaję żadnej narodowości.
I to ładno, ale obcymi językami mówicie. Mówię. Jakiemi? Niemieckim, francuskim, angielskim, polskim i trochę chińskim. A to znakomicie. Aż podskoczył z zadowolenia generał. Takiego nam właśnie brakło. Przydzielę was do pułkownika Leninowa, do Wydziału Tłumaczenia Obcej Korespondencji. Tylko nie zbałamućcie nam, towarzyszu, maszynistek, albo gładki jesteście nad podziw, tak jak ja, gdym był porucznikiem jeszcze w dawnej armii. Tu mimowolne westchnienie wydarło się z piersi generała. Oto nie ma obawy, towarzyszu generale. Ślubowałem sprawie komuny jako prezes komsomolców i wiernym jej chcę pozostać. Ładno, ładno. Zobaczymy, czy długo wytrzymacie w swym postanowieniu, gdy która z tych bestyjek łypnie na was oczkiem. Tylko ostrzegam, że ostrożnie. Wszyscy oficerowie sztabu w nich się kochają. Po czym nagle jakby spostrzegłszy się, że ten trochę frywolny ton rozmowy nie przystoi z podwładnym, zmienił go od razu na urzędowy i kończył: Towarzyszu podchorąży Okonicz, zameldujcie się zaraz u pułkownika Leninowa i oświadczcie mu, że was przydzielam do jego referatu. Podał mu rękę na pożegnanie, po czym Okonicz, złożywszy przepisowy wojskowy ukłon jowialnemu zwierzchnikowi, wyszedł na korytarz, pytając się służbowego ordynansa, w którym pokoju urzęduje pułkownik Leninow. W 24., brzmiała odpowiedź. Odszukał go z łatwością, zapukał do drzwi, po czym na odgłos „wejść” wszedł do pokoju umeblowanego z wielką prostotą, aż rażącą w porównaniu ze wspaniale urządzonym gabinetem szefa sztabu. Przedstawił się w sposób przepisowy pułkownikowi, nadmieniając, że został do niego przydzielony przez generała Iwanowa. Pułkownik, młody jeszcze człowiek, chudy, zawiędły, o mongolskich rysach twarzy, rzadkiej koziej bródce i złośliwym, badawczym spojrzeniu małych, skośnych oczek, należał do młodszej generacji wojskowych Czerwonej Armii i wychowanie otrzymał już w Czerwonej Akademii Wojennej w Moskwie. Stanowił też zupełne przeciwieństwo jowialnego generała Iwanowa. Sucho, opryskliwie przywitał młodego oficera, po czym go spytał: jakimi językami władacie, towarzyszu podchorąży? Wyliczył je Okonicz. Dobrze, referat kapitana Łobowa, pokój numer 30. Skłonił mu się Okonicz i udał się na poszukiwanie pokoju numer 30. Kapitan Łobow przyjął go również sucho i obojętnie i od razu wtajemniczył w zakres jego czynności. Polegały one na razie na przeglądaniu i tłumaczeniu depesz przejętych przez radio, przy czym depesze szyfrowane przesyłać miał do pokoju numer 32 do kapitana Oktabrionka. Zabrał się natychmiast do roboty z zupełną obojętnością, zachowując się wobec strzelistych spojrzeń maszynistek i urzędniczek pracujących w tym i przyległym pokoju, a w większości będących semickiego pochodzenia. To też po skończonym dniu pracy orzekły one jednogłośnie: piękny duszka, lecz zimny jak lód.
Jednocześnie w głębi duszy zdecydowały, że przy silnym ogniu i lód roztopić się może i ogień ten w sercu młodego podchorążego rozniecić postanowiły. Okonicz tymczasem pogrążył się w pracy, przeglądając uważnie stos leżących przed nim depesz. W krótkim czasie zauważył, że przejęte one były z radiotelegrafów polskich, a głosiły przeważnie o walkach toczonych z oddziałami komunistycznymi i to o walkach zwycięskich, a nazwisko generała Okonicza powtarzało się w nich nieomalże stale. Na widok tego nazwiska ciepła fala spłynęła mu do serca. Chciał przytulić do ust depesze głoszące to święte dla niego nazwisko, lecz spostrzegłszy, że kapitan Łobow obserwuje go ukradkiem spod oka, jakby chcąc przekonać się, jakie na nim wrażenie wywrą te depesze, całą siłą woli zapanował nad sobą, nie pozwalając nawet rumieńcowi wypłynąć na bladą zwykle twarz. Przejrzał depesze, szyfrowane posłał przez ordynansa kapitanowi Oktabrionkowi, po czem zabrał się do tłumaczenia pozostałych. Robotę swoją wykonał szybko i dokładnie, po czym doręczył ją Łobowowi, zapytując jednocześnie o dalszą pracę. Towarzyszu, odrzekł mu tenże, macie tu parę tajnych rozkazów sztabu tych bandytów polskich, znalezionych przy poległym ich oficerze. Przetłumaczcie je zaraz, ażeby można je było dziś jeszcze przesłać do Moskwy i Berlina. Wziął je i natychmiast zabrał się do pracy. Serce znów zadrgało mu w piersi, gdy na rozkazach tych znalazł podpis generała Okonicza. Tchnęły one żołnierską prostotą i jasnością, dając polecenia treściwe, lecz pełne męskiej stanowczości. Zalane były krwią, świętą, męczeńską krwią z serca polskiego żołnierza, który zginął na posterunku w walce o wolność ojczyzny wytoczoną. Odczytał je parę razy, jakby chcąc nauczyć się na pamięć, po czem przetłumaczywszy je na rosyjski i niemiecki, doręczył Łobowowi. Znakomicie, rzekł tenże, a gdy zażądał dalszej roboty, dodał, na dziś już dosyć, czas odpocząć, zaraz pójdziemy na obiad. A wy gdzie się stołujecie, towarzyszu? W oficerskiej jadłodajni, towarzyszu kapitanie, odrzekł Okonicz. Wkrótce wybiła czwarta godzina, o której kończyło się urzędowanie w sztabie. Wszczął się ruch i rozgwar, wszyscy wstawali od biurek, zamykając szuflady, a maszynistki i urzędniczki ubierały się przed lusterkami z zalotnymi minkami, żegnając się z oficerami, a jednocześnie szeptem umawiając się z nimi o wieczorne schadzki i zabawy. Okonicz grzecznym, lecz sztywnym ukłonem pożegnał wszystkich, po czem wyszedłszy z pokoju, zwrócił się do przechodzącego korytarzem kolegi oficera z prośbą o wskazanie drogi do jadłodajni oficerskiej. Mieściła się ona w bocznym skrzydle zamku na pierwszym piętrze w wielkiej podłużnej sali.
Czystość wzorowa w niej nie panowała, jak również nie odznaczali się nią posługujący przy stołach ordynansi. W powietrzu unosiły się kłęby dymu tytoniowego, zapachem swym raczej przypominającego rodzimą machorkę niż wytworną hawańską Wirginię, a nad całym gwarem i hałasem dominowały odgłosy otwieranych butelek, jak również brzęk kieliszków. Wszedłszy do sali jadalnej, rozejrzał się wokoło celem znalezienia miejsca. Wreszcie spostrzegłszy jedno wolne przy stoliku stojącym na uboczu, podszedł do niego i spytawszy się uprzejmie siedzącego przy nim oficera, czy może je zająć, usiadł, oczekując na nadejście usługującego. Przez ten czas rozglądał się po sali, przypatrując się zebranym w niej typom kolegów swoich. Byli tam sami tylko Rosjanie, gdyż oficerowie niemieccy, nie mogący pogodzić się, mimo braterstwa komunizmu, z ich brudem i bezceremonialnością, urządzili sobie własną jadłodajnię w saskim pałacu. Chińczycy zaś, którymi zarówno pierwsi, jak i drudzy brzydzili się, mieli znów oddzielną przy koszarach swoich w cytadeli. Wejście Okonicza zwróciło ogólną uwagę. Wszystkie oczy zwróciły się w jego stronę, a nawet od dalszych stolików wstawali oficerowie i szli mu się przyjrzeć, przedstawiając mu się jednocześnie i witając się z nim. Z zimną uprzejmością przyjmował to wszystko, oczekując na zamówione potrawy, a jednocześnie przysłuchując się prowadzonym dokoła rozmowom. Głównym ich tematem, poza sprawami erotycznymi, wyrażonymi częstokroć w sposób bardzo drastyczny, były walki toczone z Polakami, przy czym nie szczędzono im wymysłów w stylu ściśle rosyjskim, to znaczy wielopiętrowych, bez których, jak mówią, rdzenny Rosjanin żyć nie może. Powtarzało się w nich wielokrotnie nazwisko generała Okonicza, a towarzyszyła mu zawsze potężna fala wymysłów i przekleństw. Każde słowo tych ludzi przy wspomnieniu wodza armii polskiej ziało straszliwą nienawiścią i lękiem utajonym. A roznamiętnienie to rosło w miarę wzrostu spożycia alkoholu. Okonicz z zimną obojętnością słuchał tego wszystkiego, spożywając podany mu wreszcie obiad, odpowiadając uprzejmie monosylabami na zapytania towarzysza przy stole i popijając wszystko wodą sodową. Naraz podszedł do niego jakiś wysoki, barczysty, dobrze już podpity oficer i wyciągając rękę z kieliszkiem napełnionym wódką, zawołał: „Hej ty, Polaczyszka, szlachcic, czego ty pijesz jak panienka tylko wodę? Prawdziwy ruski wojak pija wódkę, pocieszycielkę. Pij z nami na sławę znakomitej Czerwonej Armii. Okonicz wstał, zmarszczył brwi i odrzekł suchym, lecz stanowczym tonem: Za sławę Czerwonej Armii wypić zawsze mogę. Lecz za nazwanie mnie, komunisty, Polaczyszką i szlachcicem, według przesądów burżuazyjnych powinienem wyzwać was, towarzyszu poruczniku, na pojedynek. A tak, wzywam was na nasz oficerski sąd komunistyczny. Brawo, Okonicz, brawo, maładiec, dzielny mały, umie bronić swej cześci komunistycznej, rozległy się głosy.
A wsio taki, upierał się pijany oficer. On jest Polaczyszką i szlachcicem, gardzi nami, sławnym czerwonym rycerstwem rosyjskim. Nie pije z nami wódki, a tylko jak gęś wodę żłopie. Wtedy Okonicz polecił usługującemu podać butelkę wódki, nalał sobie pełną szklankę i wznosząc ją do góry zawołał: Towarzysze, piję za cześć i sławę znakomitej Armii Czerwonej i jej świetnego rycerstwa, a na pochybel wszystkich ich wrogów. Ura, ura, ura! Głośny okrzyk pijanego już w większości rycerstwa był mu odpowiedzią na ten toast. Ze wszystkich stron sali ciągnęli ku niemu oficerowie z kieliszkami, a on, trącając się z nimi, przepijał, odpowiadając żartami na żarty. Mimo wypitej znacznej ilości alkoholu zachował zupełną przytomność umysłu. Zauważył też jakiegoś cywilnego osobnika, stale w pobliżu niego krążącego i obserwującego go. Do późnej nocy trwała ta zabawa rozbawionego rycerstwa, przeplatana coraz nowymi bateriami butelek, krzykiem i śpiewem, który czasami przeradzał się w jakiś dziki wrzask, a zakończona została gremialnym biciem szkła. Lekko chwiejąc się na nogach, powrócił po północy Okonicz do swego pokoju. Rozebrał się śpiesznie i położył do łóżka, nie zapominając jednak o odmówieniu zwykłych modlitw. Głuchy spazm zdławił mu gardło i z ust wybiegło ciche błaganie: Boże, daj mi wytrwać, daj mi dopiąć celu. A buracz dnia tego otrzymał następujące doniesienie. Podchorąży Józef Stanisławowicz Okonicz w biurze zachowywał się normalnie. Depesze polskie tłumaczył obojętnie. Przy nazwisku ojca nie okazał wzruszenia. Obraził się, gdy w oficerskiej jadłodajni nazwano go Polaczyszką i szlachcicem. Pił za zdrowie Czerwonej Armii i jej oficerów, a na pochybel Polakom. Wobec kobiet zachował się obojętnie.